Siemanko widzowie, to ja, Miss Ania widzowie, co dzisiaj będziemy robić, już oczywiście mówię. Dzisiaj sobie otworzymy zestawik, a zestawikiem, który sobie widzowie otworzymy, jest widzowie, tadam, widzowie, to jest widzowie ten zestaw, to jest zestaw o numerze 7801 i to jest Kai Rising Dragon Strike i to się nazywa po polsku widzowie Atak powstającego smoka Kaia. I to jest widzowie taki widzowie mały secik w sumie. I to jest taki widzowie powiedzmy taki trochę spinner. Bo jak wiemy, no to widzowie Ninja nauczyli się kolejne nowe techniki i to jest widzowie atak powstającego smoka. I na przykład mamy widzowie tu jak widzicie Kaia. I widzowie fajne to nawet pudełko jest, widzowie, jak widzicie mamy tu Kaia na tej swojej nowej technice. Mamy tu jak widzicie Kaia i tu naszego mistrza, którego no smoczka oczywiście wiadomo którego, nawet był zestaw o nim. Englanda, o Englanda, tu mamy Englanda z drugiej strony. No nie jest za dużo oczywiście. Z tyłu tu mamy pokazane oczywiście, że będziemy mieli jak widzicie tego naszego Kaia, ten mechanizm tego powstającego smoka. W sumie bym powiedziała takiego smoczka. I tu dostaniemy jeszcze widzowie naszego łotrzyka oczywiście do tego. Dostajemy tutaj, widzimy, tak będzie wyglądał nasz Kai. I tu widzowie jest tu w ogóle pokazany mechanizm A i B. Jak to będzie działać, to oczywiście Wam pokażę. No i tu jak widzicie jest pokazane jeszcze jakie są inne zestawy. Inne jeszcze te ataki powstającego smoka. I jak widzimy mamy tu chyba jeszcze naszej Nii i jak widzicie jeszcze Arina. Bo ten, ale te widzowie też posiadam widzowie, bo ja kupiłam jakiś czas temu, bardzo dawno widzowie w Action te wiecie, ataki powstającego smoka oczywiście. No dobra widzowie, nie przedłużając, już pudełko Wam pokazałam, no bo tutaj to nie jest jakiś, wiecie, duży zestaw, bo on nie ma za wielu elementów, bo to są takie, wiecie, spinnery. Oczywiście tego gościa to sobie, wiecie, później zobaczymy jak on się nazywa, ale to jest po prostu z tej wilczej batachy. Oczywiście biorę sobie mój oczywiście widzowie nożyk i widzowie zobaczymy ile ma saszetek. Przypuszczam nie za wiele widzowie będzie miał saszetek, bo no bo wiecie, to nie jest jakiś, wiecie, duży zestaw, bo to są widzowie, Czekajcie. Jak coś widzowie, jak coś to takie coś widzowie jest ostre bardzo. Jak jesteście młodsi, to uważajcie na takie rzeczy. Żeby nie było. Jak coś to położę, jak coś poproszę rodzica jakby co. Oczywiście jakby tam ten. No i dobra. Mamy jak widzicie tu, jak widzicie, elementy. No wiecie. No i to widzowie wszystko, ale fajne widzowie takie pudełko, takie dziwne trochę. Ciekawe jak je rozłożę w ogóle. Bo ja wiecie, rozkładam teraz te pudełka, nie wiem, pomyślę jak to rozłożyć. No ale dobra. Na razie to sobie odkładamy. Okej. Niech tam sobie będzie. Dobra, niech sobie leży. No i tak, mamy tutaj instrukcję jak widzowie od polibagów i takich tam widzowie. No to wiecie, ale to instrukcję pokażę Wam później. I mamy tak, mamy tutaj widzowie ten mechanizm, mamy widzowie to od tego smoka, mamy jak widzicie skrzydełka i mamy jeden woreczek widzowie elementów. No nie za wiele, no ale wiadomo widzowie, że no wiecie, no taki zestaw, no to nie za wiele widzowie, wiecie, elementów jest. No dobra widzowie, ja widzowie idę to składać, oczywiście nie zajmie, przypuszczam, to długo, bo to nie jest za wielki zestaw, przypuszczam z 2-3 minutki, przypuszczam. To ja widzowie idę składać, widzowie, jak oczywiście złożę, to do Was wracam i widzowie zobaczymy tą nową, ten atak powstającego smoka, jak to widzowie się będzie prezentować. Dobra, ja widzowie idę składać, widzowie, jak złożę, to widzowie do Was wracam. No to oczywiście do zobaczenia. Jestem widzowie z powrotem, jak widzicie już atak powstającego smoka Kaia, jak widzicie, jest złożony. Nie trwało widzowie to za wiele czasu, no bo to był bardzo malutki secik. Zaraz oczywiście Wam pokażę oczywiście minifigurki, oczywiście ten atak powstającego smoka, a zanim tego przejdziemy oczywiście do naszej instrukcji. Tym razem widzowie nie mamy oczywiście elementów dodatkowych, bo no widzowie ten zestaw jest bardzo malutki i on tak ma mało elementów, bo ma ponad tak no 24 elementy, no to nie za wiele, no to co mogło tutaj zostać małego, po prostu jakiś dodatek, no jedynie to tu mamy tylko, wiecie, pazury, mamy broń Kaia, no to w sumie tu dodatkowych <laughs> zbytnio nie ma. Ale pokażę Wam tą instrukcję oczywiście. Nie jest tutaj za dużo oczywiście. To jest trochę fajnie tak rozwiązane. To jest jako taka jakby, jak macie w polibagu też są takie. Po prostu taka mała instrukcja, ale się nie dziwię widzowie, bo wiecie, jak to jest taki element, zestaw, który ma tylko 24 elementy, no to co można było się, wiecie, spodziewać.
No i sobie tutaj, wiecie, pomalutku sobie ten zestawik, jak widzicie, ten, mamy tu oczywiście Lloyda. No i tu sobie pomalutku oczywiście składałam. Tutaj oczywiście mamy tą funkcję, którą oczywiście Wam zaraz pokażę. Ale sobie to zwiniemy, no bo nie ma jakichś tutaj, wiecie, jakichś takich rzeczy, że jakiś reklam nie ma, po prostu to jest jak taka uloteczka czy coś takiego. No ale dobra, weźmiemy ją na bok, bo nam się oczywiście nie przyda. No i zaczniemy najpierw od naszych minifigurek. Najpierw może zaczniemy od tego koleżki. To jest, widzowie, strażnik wilczej maski. Wiadomo. Fajnie, że tu dodali dwie figurki, że nie mamy tylko, wiecie, bo czasami, wiecie, czasem widzowie w spinnerach takich, no powiedzmy takich coś, no to dawali zawsze jakieś, wiecie, elementy, a tu dali fajnie, że taką figureczkę, bo spoczko. I mamy, jak widzicie, dostaje taką kuszę oczywiście. Tu ma spoko ten, no ten strój jest naprawdę spoko. I ma taki, widzowie, kaptur, nie ma, wiecie, takiej maski, tylko ma taki kaptur i on oczywiście ma dwie twarze. Tu ma taką, a drugą ma taką takim doładowaniem. I powiem Wam, że spoczko figurka. No to będę miała trochę sporą armię tych wilczych oczywiście wojowników. No i kolejny będzie jakby do armii. Spoko wygląda. No, 10 na 10. No co tu można widzowie mówić? 10 na 10. Figureczka. No i teraz oczywiście jak to jest, widzowie, atak powstającego smoka Kaia, no to nie mogło tutaj, widzowie, oczywiście zabraknąć kogo? Naszego oczywiście Kaja. No i widzowie, jest nasz Kaj oczywiście, tak się oczywiście prezentuje. Jak widzicie, dostaje zwyczajny, złoty oczywiście miecz, katanę tak zwaną. No i spójrzmy na niego. No strój, powiem wam, że bardzo fajny. Ma tu, jak widzicie, może sobie schować oczywiście tą broń. Oczywiście ma tu złoto takie, złoto-czerwoną maskę chciałam powiedzieć. Normalnie by miał całą czerwoną, ale tak zrobili, że tutaj inaczej to wygląda. Oczywiście Kai ma dwie twarze, jedną taką, a tu taką spoczko, a tu taką już gotową do walki, na przykład z wojownikami wilczej maski. No i powiem wam, że spoko figurka, podoba mi się naprawdę, ten strój jest bardzo fajny. Tu mamy jak widzicie jego symbol, no powiem wam, że spoczko, okejka, 10 oczywiście na 10. No oczywiście figurka, no co można powiedzieć tak samo, oczywiście 10 na 10 figurka oczywiście.
Obie figurki oceniam bardzo oczywiście dobrze. No i przechodzimy oczywiście do tej głównej atrakcji, jakby ten atak powstającego smoka. Oczywiście tak się widzowie prezentuje i to <laughs> wygląda oczywiście jak taki widzowie smoczek. No bo tak wygląda. W sumie tu nie ma widzowie, wiecie, tak jak u innych zestawów, że ma dużo funkcji. Ma tylko tutaj taką poszczególną. No i oczywiście tutaj dodatkowo może, jak widzicie, sobie ten tutaj ruszać, jak widzicie. O, aż rozwaliłam. Tymi pazurami może sobie do góry i na dół. Oczywiście może sobie tymi fajnymi skrzydełkami poruszać do dołu, oczywiście do góry. Można sobie tak, wiecie, ustawić. Oczywiście tutaj może otwierać widzowie tą gębę, a w środku mamy widzowie mocy smoka, moc smoka i widzowie, no nie ma, jak to się nazywa, po prostu niebieski element mocy smoka, tak widzowie przeczytałam na oficjalnej widzowie stronie. No ale przypuśćmy, że może mieć to moc, nie wiem, wody czy coś takiego, no bo taki kolor morski do niej. Może tak. No i oczywiście tutaj możemy się schować i do walki, ale fajnie to, wiecie, bo tak widzowie akurat ma takie, wiecie, oczy akurat ten smok, ma takie, jak jest ta, wiecie, kula mocy, to przynajmniej te oczy są, tak wiecie, wypełnione. W sumie ja powiedziała, że to, wiecie, to jest bardziej taki spinner, taki, <laughs> a wiecie, to jest ta nowa technika, ale widzowie, no zaraz oczywiście powiem o tym. No i oczywiście powiem ten, zaraz oczywiście, co mi to jeszcze może ten, ale mamy, jak widzicie, taki ogon, może tu jest oczywiście na dół, można sobie tak wziąć. Ale widzowie, mamy tu główną oczywiście funkcję, o co w tej głównej chodzi, o tej akcji tutaj bardziej, o tej funkcji takiej głównej. No wiadomo, że skrzydła, widzowie, te pazury i paszcza, no to tutaj jest takim dodatkiem do tego. Ale głównym, takim szczególnym jest widzowie, ale to pokażę Wam widzowie z Kajem, bo tutaj jak widzicie wsadzamy sobie widzowie Kaja. Spokojnie muszę mu wyjmować tych broni, bo akurat no tak może sobie trzymać tą broń, bo tak można mu zdjąć, a może nawet z tą bronią iść ten. I widzowie, polega na tym, że musicie tutaj w to uderzyć. Ja przed tym widzowie, jak złożyłam, to mówię, musiałam trochę potrenować, jak to widzowie działa, bo <laughs> był taki odcinku ten. I trochę potrenowałam i nawet mi to wyszło. Oczywiście weźmiemy sobie tego wojownika, a co nam szkodzi? I można dwa razy fajnie zrobić, bo otworzymy najpierw, zrobimy bez otwarcia tej paszczy, a później użyjemy jeszcze tej otwartej paszczy i bierzemy oczywiście, no wiecie, po prostu rączkę tak Ten i... No to za bardzo nie zadziałało jak chciałam, bo to powinien tak, wiecie. Ale zrobimy tak, że będziecie bardziej widzieć. Czekajcie. Dobra, mamy pilota, dobra, żeby to ten. Weźmiemy tam wojownika. Jakby co. Dobra, przyczepię to z powrotem, bo tu się przyczepia. I oczywiście bierzemy oczywiście piąstkę i tutaj oczywiście tak naciskamy. I oczywiście będzie oczywiście gotowy. To bierzemy tak. Aha, dobra, dobra. Okej. No nie, średnio mi idzie, ale naprawdę widzowie, mi wychodziło wcześniej lepiej. Nawet mi tu wsunął po tym, a teraz jak na złość widzowie nie chce mi to działać, ale poczekajcie. Czekajcie. Mhm. No dlaczego nie chce mi to działać, widzowie? Nie wiem dlaczego. Zawsze coś, widzowie... Ja naprawdę mówię wam szczerze, że widzowie, trenowałam to. I dobra. Bierzemy tak. Ale tam była instrukcja, poczekajcie, dobra, jeszcze raz. Ale ja swoją techniką też jakoś bez instrukcji dałam radę. No nie wiem, pokazuje instrukcja, że niby tu musimy się naszykować, ale tu też pokazuje, że to... Nie wiem, o co chodzi z tym. Bo tu wiadomo, że ustawiamy go i naciskamy tą piąstką, wiecie, ten, a tu... Śmieszna sprawa. Tu trzeba utrzymać? Nie wiem. No dobra, czekajcie, dojdziemy do tego. Ja tu naprawdę widzę, on mi, widzowie, jak się nim bawiłam trochę, no to mówię, on sunął mi po tym biurku. A teraz jak na złość, jak chcę wam fajnie to pokazać, to teraz mi nie chce to działać. No dobra. Dobra, od razu widzowie pokażę, bo oczywiście z tą otwartą z tym, bo to jak nie pójdzie za pierwszym razem, to średnio. No ale dobra, okej. Dobra, bierzemy i raz, dwa. Czekajcie. Czekajcie. Raz, dwa. No ale wiecie, o co chodzi. No było widać chyba taki, że no jakby powiedzmy no poleciał, no jakby powiedzmy sunął się, no. Jakoś to było widać, wiecie, o co chodzi. No i oczywiście od razu z tą kulą jakby trafia tego, no mi się tak zbytnio nie udało. No ale widzieliście, o co chodzi, po prostu bierzecie, walicie po prostu swoją rączką po prostu tutaj i to po prostu tak jakby skacze, czy to się posuwa, no wiadomo. I powiem wam, że spoko opcja, bardziej chyba lepsze niż te spinery trochę. No spinery bardziej się kręcą, ale to też jest fajna taka technika.
No wiecie, o co chodzi po prostu. Bierzecie tutaj. O, nawet może mi się uda. Czekajcie. Jeszcze raz pokażemy. Pokażę. O! No i teraz to poszło. No i teraz widzowie, jak widzicie, zsunął się bardziej. No i akurat też pokonał naszego wilczego wojownika akurat. No to teraz widzowie to się udało. Fajnie jeszcze, jak jest otwartą, oczywiście tą gem, wiecie, z tą paszczą fajnie otwartą i jeszcze ta kula jak wychodzi, no to jeszcze jest to jeszcze fajniejszy efekt, no ale możemy spróbować. Co nam szkodzi, widzowie? Może nam się to uda. Bo wiecie, to raz powinnam, ale wtedy pierwszy raz nam się nie udało, za drugim <laughs> też nie, a za trzecim jak widzowie odłożyłam, no to lepiej. Dobra, to spróbujmy. Jestem bardzo ciekawa, czy to pójdzie tak, jak myślę. Dobra, dobra, weźmiemy tak. Raz, dwa. No dobra. No dobra, no ale widzieliście, jak to działa po prostu. On sobie po prostu tak sunie i pokonał oczywiście. No ale na szczęście raz się dobrze, widzowie, przynajmniej raz się mi udało przynajmniej wam to pokazać, jak to działa. Czekajcie, zwrócę mu ten ogon, czy tak coś. Jak oczywiście zwracam oczywiście ogon temu smokowi, to powiem wam, że przypomina takiego smoczka w sumie. No wiecie, nawet jak traktować tą jakby technikę, ale też można się bawić jako, że to jest smok po prostu, tylko po prostu, wiecie, bez nóg i po prostu ten, ale ma skrzydła, szpony, to jak smok w sumie możemy traktować. Taki smoczek, bo ma paszczę, ma wszystko, no oprócz nóg. Powiedzmy, to można traktować jako ogonek i jako smoka się też, jako smokiem się jako bawić. Super nawet opcja taka, co nie? No i będziemy się po widzowie żegnać. W sumie troszeczkę przedłużona <laughs> będzie recenzja, bo normalnie to by szybko było, ale wiecie, chciałam wam dobrze to pokazać, tą fajną funkcję tego, tą bardziej akcję. No i naprawdę spoko. Myślałam, że będzie to gorsze, ale nie jest, widzowie, takie złe, powiedziała ta funkcja. Oczywiście figurki bardzo dobrze oceniam. Oczywiście kolejny jakby taki trochę mini smoczek pójdzie do mojej oczywiście powiedziała watachy, bo już trochę tych smoków jest, no to się stworzy taka watacha. No to ten zestaw oceniam bardzo dobrze, 10 na 10, bo jest smoczko, jest malutki, ale widzowie nie jest taki po prostu zły. No dobra widzowie, nie przedłużając, oczywiście ja się z wami żegnam, sądzę, że odcineczek wam się podobał, widzowie. Nie przedłużając, to ja się z wami żegnam. No to na razie.